Witajcie lifterki i lifterzy. Lecimy na pierwszy dzień targów do Nadarzyna.
Go Active Show, zaczynamy. No.
No. Hej.
O, witam.
Cześć.
Hello, this is your captain speaking. Uh, Warsaw, Nadarzyn. Please sit back, relax and enjoy your flight. Thank you.
Będzie stąd jechał jeszcze dzisiaj?
Cześć, zaczynamy targi. Jest piątek rano. Które wam się najbardziej podoba?
Betka ładna.
Ta czarna?
No.
Eh, a ty, Daniel?
Lambo.
To białe Lambo?
Mm. A ty, Michał?
Ja? O, widzicie tamto? Coś w podobie do mojej, srebrnej. Moja jest najfajniejsza. Idziemy stąd.
Przybliżenie z targów E S P.
Milan. No się okaże, czy kolejne targi na Selenę będą foty. No to jemy!
Fajnie.
No. Szmeksy, wspierasz w ładowaniu.
Siemanko. Siemanko, witam wszystkich w mojej kuchni. Dzisiaj nie będziemy gotować.
To są te prosto z pieca.
Czekały na mnie. Czekały.
Że.
Myślę, że sześćset węgli dzisiaj wpadnie. Tak ostatnio trzymałem około dwustu. No, nawet sto pięćdziesiąt niektóre dni były. Więc nie chcę jakoś zszokować organizmu i tak się przeładować jak saker kiedyś.
Ja znowu będę miała zakwasy na dłoni.
Pierwsza warstwa na dzień przed zawodami, wieczorem. Druga warstwa protanu będzie jutro rano. I na drugą warstwę protanu Dream Tan. I jest to bronzer brudzący. Jest on niedozwolony w I F B B. Na szczęście w N A C jest i bardzo dobrze, bo jest to najlepszy bronzer, jaki istnieje. Najfajniej podkreśla muskulaturę. Pod jednym warunkiem, że jesteście przygotowani. Jeżeli nie jesteście przygotowani, to tylko uwydatni to, jak jesteście ulani.
Natalia, mam nadzieję, że rozumiesz. Jestem tylko w zastępstwie.
Spoko, Natalia, nie, ja to nagrywam.
Witajcie lifterki i lifterzy. Jesteśmy po pierwszym dniu targów. Mimo że teoretycznie miał być to dzień biznesowy, to było bardzo dużo osób. Jesteśmy wymęczeni. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, a mnie jeszcze czeka montaż filmu na niedzielę. Także biorę się do roboty. Filmik, który dla Was montuję, jest już pewnie od tygodnia na kanale. Mam nadzieję, o ile zmontuję. Także dla tych, co nie widzieli, podaję tutaj linka i zapraszam do oglądania. No i jeszcze dodam, że jutro od rana czeka mnie brązowanie robura, więc nie ma mowy o tym, żeby się wyspać dzisiaj. Przed nami ostatni dzień targów. Ja spałam dzisiaj w nocy dwadzieścia minut. Posklejam filmik, który jest już na kanale, więc zapraszam.
A ja spałem siedem godzin dwadzieścia minut.
I z góry powiem, że nie przykładałam się jakoś bardzo do nagrywania wielu materiałów yy, z tych targów. No, priorytetem był robur i jego starty. Także jeżeli uda mi się złożyć jakiś film, to proszę Was o wyrozumiałość. Jest to zlepek rzeczy, które gdzieś tam udało nam się wspólnie przygrać.
dwadzieścia dwa Robert Orzechowski. Następnie z numerem dwudziestym drugim Robert Orzechowski.
Jej!
I dziękuję bardzo serdecznie. To był Robert Orzechowski. Z numerem dwudziestym drugim Robert Orzechowski, miejsce szóste.
Brawo!
Mała, mały słoik supli.
Jeszcze nic nie wie, dobra, idziemy.
Masz od nas malutki słoiczek supli. <laughs> Do woli. Masz następne ładowanie.
Udało wam się to. No.
Wie. Patrzcie tylko, kto mnie odwiedził. <laughs>
Jeżeli chcesz wejść na podium, Kaja, to musisz pięćdziesiąt sześć ruchów zrobić. Pełen ruch. Zresztą nie muszę ci chyba tłumaczyć. Dyszka. trzydzieści, ładnie idziesz. czterdzieści. pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt. Siedem dych. siedemdziesiąt dwa. No i brawa, ład, ładnie Kajuś, chodź. Oczywiście nie wpisujemy Kaję na ranking. Nie wpisujemy Kaję na ranking.
Pierwsze profity dołączenia do W K Teamu. Polecam.
Na pewno.
Spoko, Micho. Wcale mnie nie kręci. Wolę twoje E czterdzieści sześć.
My idle hands lead to evil thoughts. That's what I was told. I see a devil trying to creep on up, so I'ma sin to the motherfucking end. Oh no, oh, oh no, no, don't you understand that I've been going round this world?